Lubisz uczyć się języków obcych? Chcesz zdobywać kompetencje lingwistyczne w połączeniu z wiedzą menedżerską? Takie unikalne połączenie znajdziesz na kierunku Lingwistyka dla biznesu. Kierunek ten jest odpowiedzią na zapotrzebowania rynku i jest prowadzony wspólnie z Wydziałem Filologicznym i firmami Infosys, Fujitsu, Ceri i Philips. Nasi wykładowcy prowadzą zajęcia z zakresu zarządzania korporacjami, finansów i kształcenia umiejętności profesjonalnych. Absolwenci tego kierunku wyróżniają się na rynku pracy znajomością dwóch języków obcych powyżej poziomu B2 oraz umiejętnością pracy w międzykulturowym środowisku biznesowym. Znają podstawy zarządzania, rachunkowości i finansów. Dzięki warsztatom biznesowym i praktykom są dobrze przygotowani do pracy we współczesnym, międzynarodowym środowisku korporacyjnym. Serdecznie zapraszam na studia pierwszego stopnia na kierunku Lingwistyka dla biznesu.